Dzień dobry. Ogółem jeszcze nie jest noc. Ogółem chciałem was wszystkich pozdrowić i powiedzieć i przywitać gościa. Chyba, chyba znacie już go.
Mexicano.
I ogółem chciałem tutaj pokazać, o, co tutaj.
Się dzieje?
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Jakieś te, jakieś mięso się y, tłuszy się. To powinno być jeszcze pokrywka. Ja panu bym powiedział, szybciej to by się... Bo to w środku może być y, półsurowe mięso.
Nie. Patrz.
No to ty wszystkie zjesz. Ja wiem, smacznego ci życzę.
To masz swój.
Ja nie chcę. I chciałem...
To bierz.
A po co mi? A co, ja jakiś jestem darmozjad? Ja nie jestem darmozjadem. Właśnie chcę ogółem ludziom udowodnić, że ja nie jestem żadnym darmozjadem. I chciałem wszystkich was, widzów, pozdrowić. Jesteście... Piecze się. Ja ci mówię, jakbyś pokrywkę, to szybciej by to by było takie tuszone.
Przyniosę pokrywkę.
To już teraz, jak ja powiedziałem, to...
Jarek większy tam.
Ja się go nie boję.
O, i właśnie, o, a olej.
Dam mu jednego kotleta. Dam mu jednego kotleta. Niech Nero sobie też zje.
O. <laughs>
Nero. Uważaj.
Ale uważaj na te.
To gorące. Uważaj. Mhm, uważaj. No.
On zje.
Powoli. Tak.
O.
No, <laughs> gorące, tak. Gorące.
Poczekaj trochę.
No, gorące, Nerko.
<laughs> Co? Ty też dostałeś kotlecika.
Mhm. Tak.
Ostygnie i sobie zjesz.
Tak.
Wspaniały piesek. O, miał sierści, pogubił. I teraz takie łapy ma grube. Jakby chwycił, to jakby on mało Krzysztofa nie, nie przywrócił raz.
No. No.
No już smacznego tobie życzę.
No gorące. Czekaj, czekaj, Nero, Nero, czekaj.
O. <laughs> Widzisz? Ła, łapą.
Zostaw. Z...
No, <laughs> widziałeś?
Zostaw, bo, bo smaczne, ale kurwa gorące.
<laughs> <laughs> O, o,
Trzeba było nagrać, a ty nagrywasz.
tak. A, piesek. O.
Tak.
To jest właśnie cudowny pies z Bombasu.
Nerko.
Nerko.
Dobrze się utrzymuje.
No, ludzie mówią, że całe te, a jesteśmy na podwórku i y, robimy na patelni całe te, nie można puszczać.
Tak? Dobrze.
A tak ogółem. O. Dobry pies. Grzeczny. Nie? Dobra, trzymaj się. Ma, trzymaj się majora. Na pewno nie zginiesz. <laughs> No. O, jak... On, on chce, żebym ja... On czuje, wiesz, dobrego człowieka.
Nerko.
No, trzymaj się na razie.